I on ma na imię Bursztyn. Zobaczcie, jaki jest ładny, jakie ma piękne upierzenie. Bursztyn, ty jesteś dość bojowym kogutem. Nie bój się, mógłbyś troszkę się postawić Kazikowi. Kolejny kogut, jaki się tutaj nawinął, to Boluś. Nie mylić z Bolkiem. Bolek był jego ojcem, a Boluś jest jego synkiem. Dość podobnie upierzony jak jego tata. W tej chwili chyba najstarszy kogut w całym stadzie to Kazik. Zobaczcie, Kazik to kogut również rasy karzełek Kochin, ale o barwie porcelanowej. Kazik jest szefem, rządzi kurami, czyli taki Kazik, zastępca Kazika. Pokaż się widzom. Krystian. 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 Niech będzie, niech ci będzie Krystian. Krystian dość płochliwy jest. Ten kogut jeszcze nie dostał imienia, więc czekam na wasze propozycje, na wasze jakieś fajne propozycje, jak można byłoby nazwać tego koguta o umaszczeniu kuropatwianym. Taki klasyczny czarno-pomarańczowy kogut. Jak ty będziesz miał na imię, co? Widzowie zdecydują. Więc czekam na wasze propozycje. Proszę pisać w komentarzach propozycje imienia dla tego koguta. Spróbuję go raz jeszcze pokazać. Tak blisko, jak tylko to będzie możliwe. No pokaż się, pokaż. Pokaż się. Tylko nie przeskakuj do sąsiada. No, hop. Tak jest.